Otrzymałeś nakaz zapłaty? Bank, firma pożyczkowa, fundusz lub firma windykacyjna złożyła przeciwko Tobie pozew o zapłatę? Zgłoś się do nas. Możesz zaoszczędzić kilkadziesiąt procent na zmniejszeniu odsetek, prowizji, opłat przygotowawczych, anulowaniu kar czy nawet zredukowaniu kwoty zadłużenia. Spłacaj mniej i pozbądź się długu na zawsze. Wykryjemy każdą nieprawidłowość wierzyciela, którą wykorzystamy na Twoją korzyść. Wynegocjujemy lepsze warunki spłaty zobowiązań. Będziemy reprezentować Cię w kontaktach z wierzycielem i przed sądem. Przykład? Wziąłeś pożyczkę w wysokości pięciu tysięcy złotych w firmie X Y S spółka z o o, a do spłacenia masz dziesięć tysięcy złotych. Czy wiesz, że jest tak, ponieważ w całą kwotę długu wchodzą pozaodsetkowe koszty umowy, takie jak prowizje, opłaty manipulacyjne i tym podobne? W parabankach są one najczęściej wyśrubowane do granic możliwości. W związku z tym ich wysokość nie zawsze jest zgodna z prawem. To pozwala naszej kancelarii na podważenie nieuczciwie naliczonych kwot w formie oświadczenia o sankcji kredytu darmowego czy sprzeciwu od nakazu zapłaty. Finalnie płacisz kapitał, odsetki i rynkową stawkę pozaodsetkowych kosztów umowy, czyli w powyższym przykładzie tysiąc do półtora tysiąca złotych. Kontakt nic nie kosztuje i do niczego nie zobowiązuje. Dowiedz się, ile możesz oszczędzić. Skontaktuj się z nami. Ochrona prawno-podatkowa.